Struktura rolnictwa na Ukrainie. Dominują ogromne agroholdingi, kto jest ich właścicielem? Czy zboże z Ukrainy rzeczywiście trafia na tranzyt? Lista importerów zboża z Ukrainy komentowana przez firmy, które się tam znalazły. Rolnicy po spotkaniu z Tuskiem zapowiadają kolejny strajk. W Polsce obecnie trwa strajk rolników, a jednym z głównych powodów protestów jest import ukraińskiego zboża, który znacząco wzrósł po rosyjskiej agresji. Rolnicy zaznaczają, że stoją w opozycji do dużych agroholdingów należących do oligarchów, co stanowi dla nich poważne wyzwanie. Podczas protestu przed biurem Unii Europejskiej w Warszawie Adrian Wawrzyniak, rzecznik prasowy rolników indywidualnych, zwracał uwagę na fakt, że Polska, akceptując import zboża z Ukrainy, nie wspiera rzeczywiście ukraińskich rolników, lecz agroholdingi. Podkreślił, że obecnie sytuacja wygląda tak, że potężne agroholdingi oraz fundusze inwestycyjne dominują na Ukrainie, a my poprzez tę politykę wspieramy ich, co prowadzi do destrukcji naszego własnego rynku. Ostatnio także Konfederacja poruszyła ten temat. Michał Urbaniak podkreślał konieczność rozróżnienia dwóch kwestii. Pierwszą jest udzielanie pomocy ofiarom wojennym, natomiast drugą sprawą jest umożliwianie firmom czy obywatelom innych państw, często dużym międzynarodowym agroholdingom, na zalewanie polskiego rynku swoimi towarami, co skutkuje wypieraniem z niego polskich rolników. Na konferencji prasowej zaznaczył, że nie należy wierzyć, iż te wielkie agroholdingi ponoszą jakiekolwiek straty. Sławomir Matuszak, analityk w zespole Białorusi, Ukrainy i Mołdawii Ośrodka Studiów Wschodnich, w swojej publikacji zauważa, że proces tworzenia agroholdingów, czyli przedsiębiorstw zarządzających dziesiątkami, a czasem setkami tysięcy hektarów dzierżawionych gruntów, rozpoczął się na Ukrainie po przyjęciu kodeksu ziemskiego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Twierdzi, że skutkiem tego było powstanie nowej klasy biznesmenów, często określanych jako agrooligarchowie, w pierwszej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku. Jak zaznacza, w drugiej połowie tej dekady niektóre spółki zdecydowały się na debiut na zagranicznych giełdach. W Warszawie nawet utworzono oddzielny indeks skierowany głównie do tamtejszych agrofirm, ale kryzys finansowy w dwa tysiące ósmym roku oraz załamanie gospodarcze na Ukrainie rok później spowodowały zamknięcie drogi na parkiet dla spółek tam działających, ponieważ nie były w stanie spełnić warunków giełdowego debiutu. Rafał Mładanowicz, pełnomocnik do spraw rozwoju współpracy z Ukrainą, w wywiadzie dla portalu Farmer informował, że z danych otrzymanych przez Polskę od ukraińskiego Ministerstwa Rolnictwa wynika, że w tym kraju działają dziewięćdziesiąt trzy agroholdingi, które posiadają około trzydzieści dwa procent wszystkich gruntów rolnych Ukrainy. Jednak nieoficjalnie mówi się nawet o udziale wynoszącym czterdzieści siedem procent. Dodał również, że w ciągu ostatniej dekady agroholdingi wykorzystywały osiemdziesiąt pięć procent całego budżetu kraju przeznaczonego na rolnictwo.
Adrian Wawrzyniak przedstawił spis agroholdingów działających na Ukrainie. Pierwszą z wymienionych firm była Kernel, zarejestrowana w Luksemburgu, której działalność obejmuje obszar pięciuset siedemdziesięciu tysięcy hektarów. Kolejnym podmiotem był Ukrland Farming, zarejestrowany na Cyprze, posiadający również pięćset siedemdziesiąt tysięcy hektarów. Na liście znalazła się także AgroProsperis, zarejestrowany w Nowym Jorku, który administruje obszarem czterystu trzydziestu tysięcy hektarów. Wawrzyniak podkreślił, nie mówmy zatem, że mierzymy się z ukraińskim rolnictwem, my jesteśmy zestawieni z agroholdingami. Kernel, wskazany przez Wawrzyniaka, jest największym na świecie producentem oleju słonecznikowego. Większościowym właścicielem firmy jest oligarcha Andrzej Werewski, który rozpoczął handel zbożem w wieku dziewiętnastu lat i założył Kernel Holding dziesięć lat później. W dwa tysiące siódmym roku Werewski wprowadził firmę na giełdę. Ukrland Farming to kolejny holding zajmujący się uprawą zbóż oraz hodowlą zwierząt. W różnych ocenach spółka dysponuje ziemią o powierzchni od około czterystu sześćdziesięciu do nawet sześciuset siedemdziesięciu tysięcy hektarów. Karol Olszanowski, prawnik i ekonomista związany z branżą rolną, zauważa na Twitterze, że należy ona do oligarchy Ołeha Bachmatiuka, który unika ukraińskiego wymiaru sprawiedliwości. Według Forbesa w marcu dwa tysiące jedenastego roku majątek Bachmatiuka oszacowano na miliard dolarów, co dało mu siódmą pozycję wśród ukraińskich miliarderów i tysiąc sto czterdziestą na świecie. Wśród wiodących agroholdingów wymienia się również AgroProsperis. Firma informuje na swojej stronie internetowej, że rocznie eksportuje ponad trzy miliony ton pszenicy, kukurydzy, soi, rzepaku i słonecznika. W ubiegłym roku znalazła się w gronie pięciu największych podatników ukraińskiego sektora rolnego, wpłacając do budżetu blisko półtora miliarda hrywien, co stanowiło wzrost o sześć procent w porównaniu z rokiem poprzednim. Właścicielami firmy są George Rohr i Maurice Tabacinik, którzy zarządzają nią za pośrednictwem założonej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku N C A Capital. Obydwaj są obywatelami Stanów Zjednoczonych. Jednym z ważnych graczy na rynku jest także firma M P H. Według różnych danych posiada ona około trzysta czterdzieści tysięcy hektarów ziemi. Spółka należy do oligarchy Jurija Kosiuka, przy czym udziały w firmie posiadają również zagraniczne instytucje finansowe. W dwa tysiące dziesiątym roku Kosiuk zajął dziewiąte miejsce w rankingu najbogatszych Ukraińców, a jego majątek oszacowano na jeden przecinek trzy miliarda dolarów. Firma jest zarejestrowana na Cyprze, a jej spółki zależne mają siedziby między innymi w Wielkiej Brytanii, Arabii Saudyjskiej, Zjednoczonych Emiratach Arabskich, krajach Półwyspu Bałkańskiego oraz innych krajach Unii.
M P H skupia się na całym łańcuchu technologicznym produkcji mięsa drobiowego, obejmującym uprawę i produkcję pasz, jaj wylęgowych, hodowlę bydła i drobiu, aż po przetwarzanie i sprzedaż gotowych produktów. Choć wielkość agroholdingów może budzić zdziwienie, to Sławomir Matuszak, analityk w zespole Białorusi, Ukrainy i Mołdawii Ośrodka Studiów Wschodnich, zwraca uwagę, że należy wziąć pod uwagę fakt, iż w dwa tysiące dziewiętnastym roku obszar krajowych upraw wyniósł dwadzieścia osiem milionów hektarów. Matuszak podkreśla, że w przeciwieństwie do innych sektorów gospodarki, takich jak metalurgia, energetyka, telekomunikacja czy przemysł chemiczny, nie można mówić o monopolizacji czy nawet oligopolizacji rolnictwa. Poszczególni agrooligarchowie odgrywają bardzo dużą rolę w produkcji niektórych gatunków, jednak ich wpływy są nieporównywalne do wpływów, jakimi dysponują na przykład Rinat Achmetow w hutnictwie i produkcji energii elektrycznej, czy Dmytro Firtasz w dystrybucji gazu dla ludności. Zboże z Ukrainy według nałożonego embarga nie zostaje w Polsce jednak, jak powiedzieli rolnicy po zakończonym spotkaniu z Donaldem Tuskiem, premier sam przyznał, że tranzyt jest nieszczelny. A tą kwestię poruszył Ryszard Wilk w swoim najnowszym nagraniu.
Każdy w Polsce już słyszał o incydencie pod Bydgoszczą, gdzie osiem wagonów uległo awarii i wysypała się z nich kukurydza. Dużo kukurydzy, ale proszę zwrócić uwagę na wagony. Ta kukurydza została wysypana przez jakichś nieznanych sprawców. Jednak co ważne, ten cały pociąg, z którego osiem wagonów zostało otworzone pod Bydgoszczą, był w tak zwanym tranzycie, czyli wjechał do nas do kraju i w ogóle nie powinien u nas w kraju zostać otworzony, nie powinien docelowej destynacji mieć gdziekolwiek u nas w kraju, tylko załóżmy, że został odprawiony w Medyce, powinien przyjechać do Gdańska i jechać do innego kraju. I tutaj jest pytanie, gdzie jechała ta kukurydza? Jeden rabin powie tak, drugi rabin powie tak. W Kotomierzu koło Bydgoszczy kończy się zbieranie wysypanej z wagonów na tory ukraińskiej kukurydzy. Pracownik firmy zabezpieczającej transport powiedział Polskiej Agencji Prasowej, że nie uda się zebrać około trzydzieści ton. Potwierdził, że ziarno było transportowane z Ukrainy do Maroka. Czyli ludzie, którzy to sprzątali i wiedzą, że trzydzieści ton się nie uda odzyskać, bo było zabrudzone, wiedzą, że ta kukurydza jedzie do Maroka. Natomiast właściciel wagonów twierdzi inaczej. Ecorail. Zboże wysypane z wagonów pod Bydgoszczą jechało do Irlandii. Ja nie wiem, kto tutaj może się pomylił, może się mija z prawdą. W każdym razie są dwie rozbieżne ze sobą wersje. Co wiemy? Wiemy, że ten pociąg, który został rozsypany, trafił finalnie do portu w Gdańsku. I tam go rozładowano, tyle że nie na statki, a na tiry.
Wprawne oko obserwatora mogło wychwycić, że to są dokładnie te same wagony, co w Kotomierzu, te, które przed chwilą widzieliśmy na nagraniu. I zdrowy rozsądek podpowiada, ale jak? Dlaczego wagony, które wjeżdżają do portu, nie są przeładowywane od razu na statek, tylko na tiry? I ktoś może postawić tezę, że no to w takim razie nie jest tranzyt, bo miało płynąć do Irlandii czy do Maroka, niech się zdecydują, a je wrzucają to na tiry, więc wraca do Polski. Nie do końca. Jak mi pisze człowiek, który pracuje w porcie. Pracuję w porcie, więc proces załadunku polega na tym, że z wagonów na samochody wewnętrzne przewozi się na nabrzeże, po czym wysypuje się towar na kojce i dźwigiem bądź statkowym boomem na ładownię. Tak się ładuje większość materiału: węgiel, koks, złom, rzepak, nie tylko zboże. Pytanie, czy faktycznie idzie bezpośrednio na statek, czy do portowych magazynów, gdzie tego <clears throat> z Ukrainy leży tonami. I tutaj, ja nie wiem, jak wyglądają te wewnętrzne samochody w porcie. Te, które tam widzieliśmy, są różne, więc może firma, która podstawia te samochody wewnętrzne, ma je różne. Mogło to jechać wszystko na ten boom, czy, czy coś innego i być ładowane na statki. Mogło jechać na magazyny. To pytanie, dlaczego nie mogło wrócić z powrotem do kraju. Dawno nie byłem nad morzem, więc sądzę, że moja kolejna interwencja poselska będzie właśnie w portach przeładunkowych, żeby zobaczyć, jak ten tranzyt wygląda i czy to faktycznie jest tranzyt, czyli to, co tam przyjeżdża, czy jest wszystko ładowane na te statki, które płyną do Maroka, do Irlandii, czy gdziekolwiek indziej. Bo po tym, co się dzieje, to powiem szczerze, że mam pewne wątpliwości. Dobrego dnia.
W sieci krąży lista, która spowodowała duże oburzenie u wielu osób. Chodzi o obszerny wykaz polskich firm podejrzewanych o szkodzenie rolnikom. Przedstawiciel rządu potwierdził, że część informacji jest zgodna z prawdą. Rozgniewani internauci reagują bojkotem znanych produktów, często wylewając je do zlewozmywaków lub spuszczając w toaletach. Tajemniczy rejestr wywołał gniew polskich rolników. To wykaz obejmujący aż pięćset firm, które rzekomo nabywają zboże z Ukrainy. Wśród nich znaleźli się nawet giganci branży. Protestujący gospodarze zablokowali drogi, argumentując, że nie są w stanie konkurować z tańszymi produktami ze wschodu. Autor spisu, który wywołał burzę, pozostaje nieznany. W rejestrze figuruje jedynie lista firm i kwoty transakcji, bez szczegółowych informacji. Czy lista jest autentyczna? Znam tę listę, choć może nie jest w całości prawdziwa. To duża część danych w niej zawartych jest zgodna z rzeczywistością, zaznaczył minister rolnictwa Czesław Siekierski. Lista polskich firm, które rzekomo nawiązałyby współpracę z Ukrainą, krąży w mediach społecznościowych. Nie brakuje ostrych reakcji ze strony internautów, którzy wręcz nawołują do bojkotu tych przedsiębiorstw. Oberwało się między innymi producentowi popularnego oleju Kujawski. Co więcej, w sieci można znaleźć nagrania wideo, na których widać, jak ten olej trafia do zlewów lub toalet. Na długiej liście znajdują się również takie firmy jak Mlekowita, znana z produktów mlecznych oraz znane marki jak Prymat i Makarony Polskie.
W odpowiedzi na oskarżenia te firmy wydały oficjalne oświadczenia. Spółka Prymat pragnie poinformować, że nie nabywała i nie nabywa żadnych zbóż pochodzących z Ukrainy. Odcinamy się od wszelkich sugestii i zarzutów dotyczących zakupu ukraińskiego zboża przez Prymat. Informacje zawarte na liście, które dotyczą naszej firmy, są nieprawdziwe i prawdopodobnie mają na celu wprowadzenie konsumentów w błąd, czytamy na Facebooku. Makarony polskie kwitują, że krążące opinie są nieprawdziwe. Z Ukrainy zakupiliśmy jedynie małą partię pełnowartościowej mąki z pszenicy durum, która w całości, co warto podkreślić, posłużyła do produkcji makaronu, jaki trafił na rynek ukraiński. Czytamy na Facebooku. Spółdzielnia Mleczarska Mlekowita informuje, że doszło do nieporozumienia i że nigdy nie importowała zboża technicznego. Jesteśmy w trakcie wyjaśniania tej kwestii. Jednocześnie chcielibyśmy podkreślić, że Mlekowita jest największym polskim eksporterem produktów mleczarskich do Ukrainy. Wartość naszego eksportu wynosi kilka milionów euro miesięcznie, podaje. Producent oleju kujawskiego też odniósł się do zarzutów. W ramach naszej działalności handlowej, zarówno na rynku regionalnym, jak i globalnym, firma Bunge w dwa tysiące dwudziestym drugim roku importowała kukurydzę oraz śrutę słonecznikową z Ukrainy, z których większość została następnie sprzedana i wyeksportowana poza granice Polski. W ciągu ostatnich pięciu lat Bunge nie importowało do Polski ukraińskiego rzepaku ani oleju rzepakowego, podkreśla spółka. To nie są zestawienia pokazujące import zboża do Polski, który dokonał się w ostatnich dniach. Dziś mamy embargo na import zboża z Ukrainy. Dlatego te dane odnoszą się do zakupów z czasu, gdy taki zakaz nie obowiązywał, przekazał Onetowi minister Czesław Siekierski. Dlatego też trudno mówić, by którakolwiek z tych firm znajdujących się na liście złamała prawo. Owszem, ich działania mogły być biznesowo nieetyczne. I tak też to oceniam, ale nic poza tym, dodał. Lider strajkujących rolników Wiesław Gryn pojawił się na antenie Polskie Radio dwadzieścia cztery i powiedział, jak przebiegało spotkanie z premierem.
Spotkanie było męskie, rzeczowe, można powiedzieć chłopskie i bardzo długie. I to dobrze rokuje, bo widzimy, że pan, że pan premier nas nie pomijał i bardzo poważnie traktował. Poświęcone ponad trzy godziny. Myśl, myślimy, że, że to jest dobre jakieś tam przesłanka na to, że będzie się tym zajmował i myślę, że jeśli pan premier już dał twarz i chce być twarzą tych no, przemian w rolnictwie, można dzisiaj nawet tak powiedzieć, nie tylko kłopotów, to będzie chciał No, rozwiązać ten problem. Na to czekamy. Mamy umówione spotkanie już na piątego lub siódmego marca, żeby już dojść do konkretów. Dzisiaj niektóre, już niektórzy liderzy grup nawet zelżyli te protesty, niektórzy na odwrót utworzyli nowe.
Następnie Wiesław Gryn przekazał, że rolnicy na granicy zmienili zasady.
My tutaj na granicy też postanowiliśmy trochę te, zmienić zasady i więcej samochodów puszczać, bo jak idzie w dobrą stronę, to też trzeba wykazać dobrą wolę.
Lider rolników zaznaczył także, do czego dążą.
Najlepsza by, najlepszą rzeczą to byłoby to, żeby Ukrainy, strona ukraińska zrozumiała, że nie może dzisiaj osłabiać polskiej gospodarki w dobie wojny. Żeby ktoś pomagał Ukrainie, musi być silny. Maseczkę w samolocie pierwszy też zakłada rodzic, później dziecko, po to, żeby była. Nie myślimy, trzeba było odwrotnie. Żeby być silnym, czy można wtedy pomagać. Strona ukraińska, tylko tutaj Ukraina wprowadza do Polski pięć procent produkcji, to jest niewiele i, i naprawdę mają moce przeładowcze w portach, żeby to sprzedać na Morze Czarne, zresztą z wyższą ceną. Tu jest pół problemu. Drugie pół problemu, i to jeszcze bardziej jesteśmy zdziwieni, jest brak embarga na produkcję z Rosji, bo musicie Państwo wiedzieć, że co drugiego ogórka czy pomidora, jeśli jecie z giełdy w Broniszach w sklepach warszawskich, jecie rosyjskiego. To jest sprzedaż rosyjskiego gazu poprzez pomidora. I, I temu się dziwimy jeszcze bardziej, bo Rosja sprzedaje swoje produkty po cenach dumpingowych, choćby po to, żeby wytwarzać niepokoje w, w Europie, co jest naprawdę...
I stosować żywność jako broń.
O właśnie. I my musimy tutaj, dlatego też protestujemy i, i, i z Ukrainą, no to musimy postawić twarde warunki.
Rolnicy z Działdowskiego także podsumowali spotkanie z premierem. Przekazali na Facebooku: razem z Grzegorzem uczestniczyliśmy dziś w spotkaniu z premierem Tuskiem. Postaramy się streścić najważniejsze kwestie. Spotkanie trwało cztery godziny, choć było planowane na dwie. Premier narzucił trochę luźniejszą formę spotkania, niż by to mogło się odbyć przy udziale mediów. Premier złożył deklarację, że na granicę wyślą więcej funkcjonariuszy i środków do kontroli wjeżdżających towarów. Rząd planuje embargo na produkty z Rosji i Białorusi. Rząd analizuje bardzo mocno decyzję o zamknięciu granicy z Ukrainą na jakiekolwiek produkty. Transport sprzętu wojskowego oraz pomoc humanitarna będzie musiała pozostać zapewniona tak jak do tej pory.
Premier zażądał od nas konkretnych zmian w Zielonym Ładzie, żeby z tymi konkretami mógł udać się na szczebel Unii. Premier i ministrowie rolnictwa przyznali, że tranzyt w obecnej formie jest nieszczelny. Potwierdzili problem, że wjeżdżają do nas produkty przez Litwę, Słowację i tak dalej, które są produkowane w Rosji czy na Ukrainie. Premier mówił, że Ukraińcy nie chcą iść na żadne ustępstwa w związku z napływem ich towarów do naszego kraju. Ukraina zgadza się jedynie na te kontyngenty, co zostały ustalone przez Brukselę. W sprawie kontyngentów na artykuły rolne trwa dyskusja, żeby przyjąć za lata referencyjne średnią z lat dwa tysiące dziewiętnasty dwadzieścia trzy. Premier mówił o inwestycji w Nadbrzeże w Gdańsku. Inwestycja warta miliard złotych, czas trwania około dwa i pół roku. Na koniec spotkania wypowiadał się minister Siekierski i wiceminister Kołodziejczak na temat spotkania ministrów rolnictwa z całej Unii, które odbyło się dwudziestego szóstego lutego w Brukseli. Jako Polska zawnioskowali o całkowite wycofanie się z ugorowania. Rekompensatę dla rolników za poniesione straty w związku z sytuacją wojenną miałaby to być pomoc unijna z udziałem środków krajowych. Przedstawiono pomysł na zdjęcie z rynku unijnego nadwyżki towarów rolno-spożywczych i wysłanie jakiejś części tej nadwyżki jako pomoc humanitarną do krajów trzecich. Ministerstwo Rolnictwa złożyło wniosek do Unii w sprawie zmian planu strategicznego, żeby naprawić kwestię okrywy glebowej, żeby wyłączyć kukurydzę na ziarno, okopowe i warzywa, a także żeby zmienić strukturę upraw wymaganą w zmianowaniu. Premier zorganizuje kolejne spotkanie w przeciągu kilku dni, na którym ma podać już konkretne działania, które będzie podejmował rząd. Oczekujemy konkretów, co przekazaliśmy premierowi i ministrom. Drodzy Państwo, z dzisiejszego spotkania nie mamy do przekazania Wam konkretnych zapowiedzi od premiera, których na pewno po dzisiejszym dniu oczekiwaliście. Nikt nie podpisał żadnego porozumienia. Protestujemy do skutku. Nie mamy miejsca, żeby zrobić krok w tył. Nie schodzimy z barykad. Przez cały czas spotkania, a także na późniejszej konferencji prasowej podkreślaliśmy siłę protestów oddolnych. szóstego marca jedziemy na protest w Warszawie. Rozpoczyna się o godzinie jedenastej na Placu Trzech Krzyży. Czas trwania około pięciu godzin. Będziemy maszerować pod Sejm i kancelarię premiera. W proteście oprócz rolników będą brali udział myśliwi, górnicy, Solidarność Pracownicza. Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o otwarciu granicy na import zboża z Ukrainy. Czy fakt o tym, że to wsparcie przede wszystkim dla międzynarodowych korporacji, które odbywa się kosztem europejskich rolników, nie wzbudza waszego oburzenia? Kanał Rolnictwo, bądź na bieżąco. Przedstawiamy najważniejsze branżowe informacje. Jesteśmy dla Was na największych wydarzeniach. Jeździmy na protesty za granicę. Sprawdzamy, jak wyglądają Wasze plony oraz pokazujemy, jak wygląda nasz krajowy rynek. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i obejrzenia poprzednich materiałów, które wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do zobaczenia.